Przede wszystkim na drogach opady marznące oraz mgły, mgły, które zostaną z nami miejscami nawet do godzin południowych. Teraz pogodne niebo mamy na południu i południowym zachodzie i tu najniższa temperatura, minus siedem stopni to Katowice, minus siedem także w Kielcach, zero w Warszawie, na północy około pięciu sześciu stopni. W rejonie Warszawy opady deszczu, Bydgoszcz, Toruń także. Natomiast ciśnienie ciągle wysokie. Wczoraj mieliśmy rekordowo wysokie, ale już stopniowo w ciągu dnia będzie się obniżać do tysiąca dwudziestu dwóch hektopaskali. W drugiej części dnia utrzyma się ten typ pogody, że na południu i południowym zachodzie przejaśnienia, poza tym zachmurzenie całkowite. Temperatura od trzech do nawet dziewięciu stopni. Wiatr słaby, tylko na wybrzeżu umiarkowany, no i mgły do godzin południowych, a potem pogoda powinna się poprawiać. Sprawdźmy w takim razie, co przyniosą następne dni. Sobota bez opadów, najwięcej chmur na północy, ale i tu rozpogodzenia, a temperatura od czterech do sześciu stopni. W niedzielę do siedmiu stopni, wciąż bez opadów. Dopiero w poniedziałek na północnym zachodzie pojawi się deszcz, a temperatura od trzech do siedmiu stopni. We wtorek na północnym wschodzie deszczowe chmury, poza tym piękna, słoneczna pogoda, a temperatura od dwóch do ośmiu stopni. Środa przyniesie już więcej chmur, zwłaszcza na północy i na zachodzie, ale nigdzie nie powinno z nich padać, a temperatura od trzech do ośmiu stopni. Ciśnienie we wtorek wzrośnie do tysiąca trzynastu hektopaskali, a środa to już nieco niższe ciśnienie i w kolejnych dniach ono będzie się obniżać. Teraz to wszystko, do zobaczenia.